Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Ostrzeszowie już po raz 17 zorganizował wojewódzki przegląd młodych talentów. W wydarzeniu, które odbywało się we wtorek 21 maja w Ostrzeszowskim Centrum Kultury, uczestniczyli przedstawiciele 9 placówek pomocy społecznej z całego regionu. Swoimi zdolnościami wokalnymi, tanecznymi, aktorskimi i plastycznymi dzieliły się osoby niepełnosprawne z powiatu ostrzeszowskiego, a także Konarzewa, Koła, Kalisza, Ostrowa Wielkopolskiego, Hanulina, a nawet Warty.
Jest to olbrzymia praca dla wszystkich pracowników tych placówek, ponieważ te próby, szycie strojów, szykowanie inscenizacji to są prace wielu miesięcy. Także dzisiaj jest finał tych prac. Z tego, co widzieli Państwo na scenie, to są piękne przedstawienia. Z naszego ośrodka na początku mieliśmy okazję zobaczyć występ Słonia Trąbalskiego. I muszę powiedzieć, że jestem naprawdę zachwycona. Zachwycona strojami, które szyły pracownicy naszego ośrodka, dziećmi, tym, jak się te dzieci otwierają, jak się pokazują. To są już gwiazdy na scenie, tak, to są gwiazdy.
Nie ulega wątpliwości, że możliwość występu przed publicznością i otrzymania nagrody w postaci braw jest dla każdej osoby niepełnosprawnej przeżyciem niezwykle cennym. Można powiedzieć, że to forma terapii, która rozpoczyna się już na próbach.
I rozrabia z gęby kłopotek. Kotek, kłopotek, pierwszy odskotek, kikruje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy odskotek, kikruje, rozrabia, ucieka na płotek.
Dziecko najpierw boi się postawić kroku na scenę, a na koniec no po prostu robi to już fantastycznie. Także to jest cały, cały taki proces i ten występ jest bardzo ważny, bo to jest taka kulminacja, gdzie dziecko musi pokonać swoje bariery, wyjść i zaprezentować swój talent. A robią to naprawdę wspaniale. I praca z takimi dziećmi, to jeszcze powiem, bo ja już naprawdę bardzo długo pracuję w zawodzie, daje niesamowicie dużo satysfakcji i też myślę, że kształci osobowość. Człowiek inaczej patrzy na świat.
Podopieczni ośrodka w Kole, mimo dużej odległości, przyjeżdżają do Ostrzeszowa co roku.
Bo tu jest niesamowicie sprzyjająca atmosfera. Bardzo lubią tu dzieci występować. Przyjechaliśmy z zespołem teatralnym Plaster. Zespół działa już naprawdę bardzo długo, ma ponad 20-letnią tradycję.
Plaster, bo jest to też plaster na dziecięce smutki, na dziecięce niepowodzenia. A Ostrzeszów to jest takie miejsce, gdzie dzieci niepełnosprawne mogą zaprezentować swoje talenty.
Mamy szans. Ciągle wierzę, że jeszcze jest czas. I chcę razem z tobą zakończyć ten bieg. Ten jeden raz.
Stałymi bywalcami ostrzeszowskiego przeglądu są już od 6 lat podopieczni ośrodka rewalidacyjno-wychowawczego w Wolicy.
Myślę, że bardzo ważna jest integracja, ale też pokazanie naszym uczestnikom, naszym uczniom, że zdobywają sukcesy i są inni też tutaj, którzy zdobywają podobne sukcesy, porównują swoje poziomy, są bardzo zaangażowani przez większą część roku szkolnego, żeby wybrać im dosyć atrakcyjny temat, który można tutaj zaprezentować i za każdym razem jest to troszkę inna grupa i za każdym razem prezentujemy inny temat, ale chciałabym powiedzieć, że bardzo to przeżywają, że występują i naprawdę ten sukces, jak przyjeżdżają z trofeum, z imprezy, jest bardzo przez nich mile widziany i myślę, że stwarza też i im, i całym rodzinom możliwość odnoszenia sukcesu.
Każda edycja przeglądu poświęcona jest innej tematyce.
Wszystkie prezentacje w tym roku dotyczą działań ekologicznych. Wszystkie związane są z dbaniem o zdrowie, o środowisko naturalne. Jak wiemy, jest to bardzo, bardzo ważny teraz temat. Natomiast przedstawienia to są przedstawienia teatralne, muzyczne, czyli wokalne oraz przedstawienia również taneczne.
Najlepsze pokazy nagrodzono statuetkami oraz nagrodami ufundowanymi przez sponsorów.
Już od dzisiaj do tego zabrać się. Popatrzcie, nasz wyznaczył śpiew, ustąpił cień. To jest nasz świat, jedyny świat. I tylko my możemy się nie.